Ten świat należy do nas. Ten świat należy do nas. Mocna kawa i wrzucam trzeci bieg. Jasna sprawa, to będzie dobry dzień. Wykładasz karty na stół, widzimy się wieczorem. Miasto chyba po mojej stronie jest. Pięknie brzmi zielonych świateł Blisko twych drzwi i zaraz cię zabiorę.
No i dobra, działa nawet. Kurde, co ja.
Nie usiedzisz w miejscu, gdy zagrają nasz hit.
No tak.
Znów poczujesz w sercu młodość. Moja sukienka lśni.
No ale działa.
Mówią mi, że to dziś przypomniły
Tylko miniaturka mnie wkurza. Bo czego mi bierze z tego? Czekajcie, przecież to można zmienić. Kurde. Oj, dobra, już niech tak zostanie. Tylko czego ja czatu nie widzę? No nie wiem. Nie wiem, idę. Coś tu jeszcze? Nie, tyle chyba. Idę. Ciul. Bo trzeba robić coś. No. Czata nie widzę. Osoby mi pokazują. Póki to, żeby co? Live.
Że mi nie pokazuje tego, co ja bym... Tu jest to. Dobra, to już mniej więcej wiem. Ej, niech ktoś napisze coś, bo właśnie nie wiem. Nie wiem, czy to działa, jak... Czy to działa, czy to nie działa. I mnie to właśnie zastanawia. No kurczę, że nie mam jak telefonu ustawić w miarę dobrze. A tu muszę trochę poprzestawiać. O kurde. Kliny trzeba znaleźć i trzeba iść okno sklinować, kurde. Gdzieś ja tu miałem kliny. 4 osoby siemano wszystkim. Znaleźć kliny, iść klinować, o Boże, stawić. Ciepło. No coś mniej robi się. Kurde, powiem wam szczerze, już się robi. Tak jakby, kurde, zima szła. 9 osób, siemano wszystkim. Nie, tego to szkoda. Szkoda. To walenia. Czekajcie chwilę, bo muszę odebrać.